Cześć, witam Was serdecznie. Pewnie wielu z Was zauważyło zmianę na kanale Nie ma rekina biznesu, pojawiła się koncepcja Mafia Krypto. Wiele osób sobie zadaje pytanie, po co te zmiany i dlaczego są te zmiany, o czym mówiłem w moim poprzednim odcinku, opowiadając Wam o planach, które mam i chcę wdrożyć tutaj właśnie dzięki temu kanałowi Mafia Krypto. Moi drodzy, wiele osób zastanawia się, jak poprowadzić kanał, który ma przynieść widzom jak największy pożytek, jak największe, można by powiedzieć, korzyści, które płyną z tego, że widz poświęca swój czas, widz daje łapkę, czy daje subskrypcję albo dzwoneczek, żeby ten kanał oglądać. A więc ja, tak jak powiedziałem, przemyślałem wiele rzeczy w swojej koncepcji i postanowiłem postawić tylko i wyłącznie na społeczność. Społeczność, która jest budulcem i kluczem do tego, żeby kanały czy grupy miały jakąś rację bytu. Chciałbym, żebyście zrozumieli plan działania tego, co wydarzyło się w ostatnim czasie i jakie są ku temu przesłanki, żeby uczestniczyć w tej oto projekcie Mafia Krypto. Tak jak nadmieniłem, oczywiście najważniejszą i istotną rzeczą jest społeczność i o tym mówiłem od samego początku istnienia mojego kanału, czyli ponad 3 lata temu. Wiele rzeczy zostało przerobionych, wiele rzeczy zostało pokazanych, również rzeczy, które są, można by powiedzieć, mało przydatne albo mało dawały do tego, żeby widz był mega zadowolony. Trzeba wyciągać konsekwencje z tego, co się robi i naprawdę zrozumieć, że kluczowym aspektem do tego, żebyś był rozpoznawalny i do tego, żebyś mógł gdzieś gromadzić jakąś ilość oglądających, jest dobry przekaz. I takim dobrym przekazem chciałbym zarazić Was dzisiaj, pokazując nową stronę tutaj projektu Mafia Krypto. Słuchajcie, praca, praca, jeszcze raz praca. Do tego mobilizuję, żeby po prostu budować coś nowego, coś, co ma w niedalekiej przyszłości przynieść efekt, tak? Chciałbym Was zarazić koncepcją, bo ta koncepcja jest w ogóle zgoła odmienna do tego, co jest pokazywane na polskim YouTubie czy na polskich mediach. Ten kanał ma być poświęcony pokazywaniu ludziom wartościowych rzeczy w świecie krypto. Nie kopiowania, nie przeklejania, nie mówienia o czymś, co ma wizję tylko i wyłącznie w określonym kierunku, czyli na przykład, jak to niektórzy by określili, naganiania kogoś na jakiś projekt czy na jakąś giełdę. Moim zadaniem i zadaniem grupy, która jest i powstała na Telegramie, jest pomoc wszystkim osobom, które jej szukają, czyli pokazywanie wartych stron, wartych artykułów, tweetów, grup, najróżniejszych innych rzeczy powodujących rozszerzenie waszej wiedzy i zdobywanie tej wiedzy poprzez właśnie uczestnictwo w naszej grupie czy na tym kanale.
Takie rzeczy chciałbym Wam tutaj zacząć przekazywać i pokazywać i dzisiaj ten pierwszy odcinek ma za zadanie pokazać Wam, w jakim kierunku to idzie, w jakim kierunku chciałbym to rozwijać i z Wami tutaj razem podróżować przez ten świat inwestycyjny. Bo moi drodzy, można i patrzy się przez pryzmat kryptowalut jako szybkiego zdobycia pieniędzy. A dzisiaj wczoraj na jednym z kanałów na Twitterze przeczytałem bardzo, bardzo ciekawy artykuł dotyczący właśnie inwestowania i racjonalnego myślenia. I właśnie ten kanał, ta społeczność będzie chciała Was namówić do tego, żebyście racjonalnie myśleli. Żeby nie było to inwestowanie poprzez tylko przeczytanie kilku artykułów, które mają na celu napędzenie jakiejś struktury. Jeżeli sobie wejdziecie na naszą grupę telegramową, a wszystkie odnośniki, wszystkie linki będą w opisie filmiku, to zobaczycie, że rozmawiamy tam o różnych sprawach związanych ze światem kryptowalut. Pokazujemy różne oblicza i ja bym chciał pokazywać również różne oblicza. Ludzie często myślą, że wystarczy tylko i wyłącznie coś przeczytać, obejrzeć i to jest wyznacznikiem do tego, żeby zostać inwestorem w świecie kryptowalut. Jest to prosta sprawa, bo nie trzeba tutaj kończyć żadnej szkoły, nie trzeba tutaj przechodzić różnego rodzaju kursów, żeby można było sobie otworzyć konto, zarejestrować się na jakiejkolwiek giełdzie i już zacząć przygodę z kryptowalutami. A żeby to Wam ułatwić i żeby to Wam zobrazować, jak wygląda, będzie to właśnie pokazywane na tym kanale i na grupie telegramowej, czy na Twitterze, czy na Discordzie. Słuchajcie, ja tutaj sobie przygotowałem taką stronkę wprowadzającą, można by było powiedzieć, ludzi. Trochę ten konwent, jak ktoś zobaczy, wydawał będzie mu się śmieszny, trochę żartobliwy, trochę taki dziwny, jeżeli można by było powiedzieć o świat kryptowalut. O świat kryptowalut. Ale ja chciałbym Wam powiedzieć, że content ma ludzi bawić, ma uczyć, ma przekazywać to, co jest ważne. To nie jest tak, że my tylko i wyłącznie mamy być tutaj spięci, zestresowani, myśleć tylko i wyłącznie o tym, ile zarobimy razy na jakimś projekcie i tylko i wyłącznie nasza głowa ma pracować cały czas w 100% i być po prostu napiętym jak struna w gitarze, tak? Mamy po prostu bawić się przy tym i czerpać z tego jakiekolwiek korzyści. I nie mówię tutaj o korzyściach tylko i wyłącznie związanych z tym, że hype, na którym wchodzimy, czy ludzie, którzy nam zaoferują jakieś kursy, układy, którzy oferują uczestnictwo w jakichś zamkniętych grupach sygnałowych czy innych, ma spowodować to, że my po jakimś czasie zrozumiemy, że jest to bullshit, tak? Coraz więcej osób wypowiada się na temat właśnie kryptowalut jako idea w ogóle niepotrzebna, idea niosąca tylko i wyłącznie Rzeczy związane z stratami, rzeczy związane z oszustwem, złodziejstwem, wyłudzeniami i różnego innymi rodzaju rzeczami. Ja chciałbym pokazać, że poprzez content czystej zabawy, fanu, uczestnictwa w jakiejś społeczności, udzielania się jako człowieka, który ma na pewno jakieś wartościowe informacje i podzielenie się nim w określonej grupie społecznej może przynieść nam więcej korzyści niż strat, moi drodzy. I ta strona ma charakter taki właśnie czysto, można powiedzieć, zabawowy. Ja nie traktuję tego wszystkiego na mega poważnie, jak niektórzy tutaj wyciągają czy hejtują coś, co człowiek uważa za inną stronę tego wszystkiego. Tak? Są ludzie, którzy tylko żerują, którzy tylko i wyłącznie czekają na potknięcie się twojej osoby, nie wiem, twojego wypowiedzenia jakichś słów, polecenie czegokolwiek, czy nie wiem, zwrócenie na coś uwagi. Te hieny, ta banda po prostu ludzi, która zajmuje się tylko tym, jest po prostu, powinna być po prostu kategorycznie negowana. Słuchajcie, strona ma kilka odnośników, tak jak powiedziałem, na YouTube, Telegram, Twitter, TikToka i kontakt do nas. Można do mnie pisać, moi drodzy, na maila. Stworzyłem specjalny mail dotyczący właśnie tej grupy i tego kanału. I chciałbym to potraktować, moi drodzy, od razu mówiąc, jako taką, można powiedzieć, lekko zabawową taktykę do tego, żeby zebrać społeczność właśnie w jakimś jednym punkcie i dopiero tam zająć się poważnymi rzeczami dotyczącymi inwestowania i rozbierania na czynniki pierwsze różnych składników projektów kryptowalutowych i blockchainowych. Oczywiście przy pomocy wielu ludzi, którzy będą się tutaj pojawiali, będzie nam się to udawało raz lepiej, raz gorzej. Nie ma tak, że zawsze będziemy tylko i wyłącznie odczytywali wszystko w 100% zyskownie, a nie też ujemnie na naszym portfelu. Z tego sobie też trzeba zdawać sprawę i ja tu nie jestem, jak to niektórzy nazywali mnie, guru kryptowalut czy bogiem kryptowalut. Jestem po prostu zwykłym człowiekiem, który ma chęć uczestniczyć i dzielić się czymś, co dotykam, jeżeli mówimy to o inwestowaniu w kryptowaluty. A więc zaczynajmy może dzisiaj ten pierwszy odcinek, który pokażę Wam trzy fajne kanały, uważam, zajmujące się kryptowalutami oraz jeden Twitter i artykuł, którym można by powiedzieć, chciałbym się podzielić z Wami tutaj na moim kanale Mafia Krypto. Tak jak nadmieniłem we wstępie filmiku, chciałbym się podzielić dzisiaj z Wami tu informacjami, pokazać Wam trzy kanały, które uważam za mega przydatne i mega fajnie pokazujące zagadnienia związane właśnie z inwestowaniem w świat kryptowalut. Pierwszym z kanałów mamy Crypto Future, poświęcony ekosystemowi Kosmos.
Moi drodzy, dzięki temu kanałowi zrozumiałem i otworzyłem sobie portfel Keplr, zajmujący się właśnie możliwością inwestowania i rozwijania stakingu na ekosystemie Cosmos. Mamy tutaj na tym kanale przedstawione wszystko, co jest istotne i dotyczy projektów zbudowanych na tym ekosystemie. Mamy jasno określone i pokazane, jak należy zacząć przygodę właśnie z ekosystemem Cosmos. Mamy pokazane airdropy, które warto zbierać na ekosystemie Cosmos. Mamy opisane różne projekty, różne rzeczy związane właśnie z pojawianiem się nowych projektów, ale również innowacji proponujących i omawiających właśnie na ekosystemie Cosmos, tak? Także kanał mega przydatny dla osób, które są zainteresowane właśnie tym ekosystemem i które szukają drogi oraz wiadomości na ten temat. Prosto, czytelnie i klarownie pokazana cała idea właśnie zajęcia się, można powiedzieć, ekosystemem Cosmos, tak? Naprawdę tych filmików jest sporo i naprawdę te filmiki mówią nam, co jest ważne. Zobaczcie, mamy tutaj newsy dotyczące ekosystemu Cosmos. Mamy tutaj również projekty, a więc możecie sobie zobaczyć. Mamy tu również pokazany portfel i inwestycje, które są przeprowadzane w różnych aspektach dotyczących kryptowalut. I to naprawdę jest warte i godne obejrzenia i śledzenia. Następnym kanałem, który chciałbym Wam pokazać, jest Bull and Bear. Kanał zajmujący się tutaj projektem Flare. Szeroko rozumianym oczywiście jest to, jeżeli byśmy sobie zobaczyli, dość młody projekt, który niedawno dzięki temu, że mieliśmy XRP, mogliśmy otrzymywać tokeny Flare, tak? Ale w obecnej chwili możemy sobie kupować te tokeny na różnych giełdach. Jedną z giełd, która oferuje nam te tokeny, jest Bybit i tam ja również zakupiłem swoje tokeny Flare, przesyłając później na portfel Bifrost i wrapując je, oddelegowując do stakowania i otrzymywania dodatkowych flare'ów, tak? Tutaj mamy jasno i wyraźnie i prosto pokazane, co to jest i czym się to je wszystko, jak należy podróżować, co należy zrobić, żeby uczestniczyć w tym projekcie, żeby wiedzieć, o co w ogóle tam chodzi. No, możecie sobie tutaj naprawdę zobaczyć, mamy tu poradniki, airdropy, newsy, jest dosyć duża grupa też telegramowa, a więc no, kanał, który jest godny uwagi, jeżeli zajmujemy się właśnie projektem Flare.
Naprawdę kompendium wiedzy i uważam, że jeżeli ludzie chcieliby dalej brnąć i rozwijać swoje zainteresowania związane z projektem Flare, no to ten kanał jest obowiązkowy. Trzecim kanałem możemy było powiedzieć stricte takim skupiającym się na szybkiej informacji, na przekazie kilku istotnych rzeczy, no to jest kanał CryptoBlogger. Można tutaj sobie usłyszeć to, co dzieje się na bieżąco w jakiś konkretny, schematyczny sposób. Ja uważam, że jest to też w jakiś sposób ciekawym, można powiedzieć, przekazem, który no, w nie jakimś rozwlekłym tutaj kontencie przekazuje nam pewne informacje, które nie są czytane, czy nie są gdzieś jakoś przeklejane, ale w jakiś sposób przekazywane w sposób czytelny. I uważam, że również fajny kanał, który można sobie tutaj gdzieś zaznaczyć w obserwowanych i od czasu do czasu zobaczyć, co się dzieje i zebrać jakieś informacje na ten temat. Tu jest naprawdę wiele filmików różnych pokazujących, jak działa na przykład Ledger, czy na przykład CBDC, koniec demokracji, blockchain, co to jest. No i najróżniejsze takie fakty, czy rzeczy, które warto gdzieś tam zgłębić i w sposób przystępny jest to pokazane. A więc to są te trzy kanały, o których ja chciałbym dzisiaj Wam tutaj powiedzieć, które chciałbym zakomunikować, że istnieją i w jakiś sposób mówią o pewnych rzeczach w fajny sposób. I na sam koniec chciałbym zaproponować tutaj artykuł, który moim zdaniem no, pokazuje wiele rzeczy na kanale Paul Crow. Artykuł związany, moi drodzy, z inwestowaniem, czyli porównanie inwestowania do kasyna, czyli stawianie 10 dolarów na czerwone, ruletka, wygrywam, stawiam kolejny raz na czerwone, jeszcze raz kolejny 28 razy z rzędu wygrywam, co za życie. No i dalej macie jasno pokazane cały ten artykuł odnoszący się do ryzyka oraz konsekwencji inwestowania w kryptowaluty, moi drodzy. Artykuł jest do przeczytania też również na moim Twitcie, udostępniłem go, przesłałem go dalej. Ja uważam, że pewne rzeczy, które są nam gdzieś pokazywane u innych ludzi, są godne uwagi i godne polecenia i przekazania, żeby inni uczestnicy tego rynku kryptowalutowego zrozumieli, czym tak naprawdę jest ta inwestycja, tak? I tu mamy, że jedną z największych błędów inwestycyjnych jest niezauważenie pasma szczęścia, przypadkowości w naszym rosnącej wygranej. Kusi los, myśląc, że nasz zysk 5 razy zamieni się na 100 razy. Jak to 5, to za mało, gram dalej. No i dalej polecam Wam przeczytać, to zobaczycie tak naprawdę ideę pewnych założeń, które rodzą się w naszej głowie poprzez właśnie chęć zdobywania jak największej pasy wygrywania i pasy jak największego X-a tak zwanego, tak? No bo ja wczoraj zastanawiałem się, na czym polega fenomen ludzi, którzy często mają ogromne przekazy i ogromne zasięgi, oprócz tego, że są oczywiście one spowodowane opłacaniem i promowaniem na różnych stronach, to jeszcze sprzedawanie tych marzeń, o których ja cały czas mówię i powtarzam na moim kanale od wielu, wielu, wielu już miesięcy, tak? A więc budowanie tej narracji razy x, nie wiem ile, czy 1000, czy 10 tysięcy i tak naprawdę opowiadanie o nierealnym świecie, który jest tylko i wyłącznie namiastką czegoś, co może się wydarzyć, a co się jeszcze nie wydarzyło. Fajnie jest to opisane, fajnie jest to pokazane. Uważam, że ten akurat artykuł warto sobie gdzieś prześledzić i przeczytać. Takich tweetów pojawia się coraz mniej, moi drodzy. Następuje coraz większa walka między różnymi osobami, różnymi grupami, które chciałyby jak najwięcej z tego świata zawładnąć dla siebie. Wojna, która jest na wyniszczenie jednego drugiego, nie wiem, czy jest dobrym prognostykiem do tego, żebyśmy my w tym wszystkim odnajdywali naszą tutaj wizję inwestowania. No, tak to wygląda niestety. Jeżeli sobie popatrzycie, jak jeden drugiego obrzuca błotem i gównem, no to jest po prostu to żałosne. Dlatego ja chciałbym zbudować społeczność na ludziach, którzy mają tylko i wyłącznie przekonanie o tym, że racjonalnie można do tego podejść i 100% zysku jest dobrą inwestycją. I tacy ludzie, którzy mają taką od samego początku wizję inwestowania, no to myślę, że są zdroworozsądkowymi osobami i podchodzą do tego w jak najlepszym właśnie tutaj świecie, tak? No najlepszym, można powiedzieć, przykładzie tego, że inwestowanie to nie tylko i wyłącznie marzenia, tak? To też realistyczne podejście do tego, ile tak naprawdę mogę z tego czegoś osiągnąć. Można było setki godzin poświęcić na różne analizy, techniki, zgłębić najróżniejszego rodzaju myśli profesorów, naukowców, wizjonerów, nie wiem kogo jeszcze do tej grupy zaliczyć. I to wszystko przekuć na to, że gdzieś za ileś lat coś ma osiągnąć jakiś szczyt. Pamiętam jeszcze całkiem niedawno te wszystkie porównania, te wszystkie rzeczy dotyczące wizji, ile Bitcoin ma nie kosztować, czy ile kryptowaluty nie mają kosztować w niektórych przypadkach. Dziś mówi się o pewnych rzeczach, które już nigdy się nie sprawdzą, moi drodzy. O wizjach, które upadły i które nigdy nie odrodzą się na nowo. Dziś mówi się o tym, że przyszłość kryptowalut to dopiero, można powiedzieć, rozwój Web3, Metaverse i różnego innych rodzaju idei, które tak naprawdę są dopiero w powijakach. I użyteczność dzisiaj, i to mówi się coraz głośniej, świata kryptowalut jest znikoma. To spekulacja jest głównym motorem napędowym tylko i wyłącznie tego, co tutaj możemy zobaczyć i w czym możemy uczestniczyć. I warto moim zdaniem często wykorzystywać tą spekulację w sposób tu i teraz, a nie liczyć na to, co będzie za jakiś czas. Bo za jakiś czas, moi drodzy, może nas już po prostu nie być. I nie kończę tego odcinka tym negatywnym przekazem, ale chciałbym Was zarazić do tego, żebyście trzeźwo podchodzili do tego wszystkiego, co nas otacza. Żebyście naprawdę korzystali z tego wszystkiego w sposób racjonalny i cieszyli się tym, co możecie osiągnąć w dniu dzisiejszym. Bo tak naprawdę takie przysłowie carpe diem, żyj chwilą, sprawdza się w 100% najlepiej. I to, co ja dzisiaj powiedziałem, to, co ja chcę zrobić i to, co mam na myśli, to naprawdę dobry, dobry content i zabawa po prostu, tylko i nie i wyłącznie, jeżeli mówimy tutaj o takich fajnych, żartobliwych, śmiesznych trochę, można by było wydawać się na przykład 10 przykazań gangstera czy innych rzeczach. Naprawdę w tym wszystkim trzeba też odnaleźć relaks, chwilę odpoczynku, a nie tylko i wyłącznie hejt, szukania kogoś, kogo warto skrytykować, czy obrazić, czy być napiętym, bo tylko i wyłącznie śnie o tym, żeby mieć Lambo, czy Bóg wie co jeszcze w swoim garażu. Wizja świata kryptowalut będzie trwała jeszcze wielki i rozwój tego wszystkiego i te projekty, które będą się pojawiały i różne innego rodzaju blockchainy, to jest naprawdę ogromny, ogromny content, który jest, można powiedzieć, bez końca. Jak sobie zerkniecie na to, co się dzieje w świecie kryptowalut, jeżeli zerkniecie sobie, jak wielką ilość nowo powstających się projektów, blockchainów mamy przed sobą, to jest to naprawdę kosmos dzisiaj. I to, co ja powiedziałem, żyjmy tu i teraz, a nie marzeniami, które Nie wiadomo, czy się w ogóle ziszczą. Także dziękuję serdecznie za dzisiaj. Mam nadzieję, że pokazałem Wam, w jakim kierunku będziemy zmierzać, że to plus wiedza, którą będziemy sobie wzajemnie przekazywali, będzie umożliwiała nam tylko i wyłącznie czerpanie z tego z tytułu zabawy i korzyści. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.